Jest to szósta konferencja dla nauczycieli, pedagogów i psychologów szkolnych. Podczas tych konferencji poruszamy bardzo trudne tematy dotyczące cyberprzemocy, agresji.
Są to tematy, które dzisiaj funkcjonują również w debacie publicznej, są, że tak powiem, recenzowane przez polityków w mniejszy lub lepszy sposób, ale pokazuje to zresztą z naszego otoczenia też wiemy, że te sprawy są wśród naszych dzieci, naszej młodzieży i naszych mieszkańców i w związku z tym należy o tym rozmawiać, że nie są to sprawy dziwne, jakieś wybryki natury, ale jak już zdążyliśmy się na wykładzie przekonać, że od zapłodnienia, od chromosomu, od genów to wszystko się kształtuje. I w związku z tym im większa wiedza na ten temat, tym lepsze zrozumienie drugiego człowieka i poszanowanie jego osobowości i zachowań.
Duża potrzeba jest rozumienia, dlaczego współczesny nastolatek jakby boryka się z trudnościami związanymi z tożsamością płciową. Jest potrzeba rozumienia tematu niebinarności, potrzeba też dostosowania czy pomyślenia, jak można dostosować środowisko szkolne i oświatę do potrzeb osób transpłciowych, do potrzeb nastolatków niebinarnych, nieheteronormatywnych. I to są też główne pytania nauczycieli i taka potrzeba tego, jak radzić sobie w codzienności w szkole.
Z uwagi na to, że coraz więcej osób ma problem z tożsamością płciową, coraz więcej osób z tego też powodu, jak również z powodu braku tolerancji w społeczeństwie popełnia samobójstwa czy podejmuje próby samobójcze, więc dotykamy taki temat dość trudny, jeszcze społecznie, jeszcze niepopularny temat. Niemniej, jeżeli chodzi o pedagogów, psychologów, jest to temat kluczowy, żeby zapewnić bezpieczeństwo uczniom w szkole, ale też żebyśmy mieli narzędzia do tego, jak rozmawiać z rodzicami, jak rozmawiać z uczniami i żeby te dzieciaki czuły się bezpiecznie i mogły też szukać w nas jako specjalistach szkolnych wsparcia.
Po dzisiejszej sali widać, jakie wielkie zainteresowanie wzbudził ten temat, który jest dzisiaj przedmiotem dyskusji. I to jest jak być sobą i czuć się rozumiany. To jest w aspekcie seksualności osób od urodzenia aż po wiek dorosły.